Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie na tym drugim dniu, w tym drugim dniu naszych rekolekcji wielkopostnych internetowych, w których chcemy się przygotować do świąt wielkanocnych. Ufam, że udało Ci się przeczytać pierwszy list świętego Jana i ufam także, że spróbowałeś naprawdę szczerze pogadać z Panem Bogiem. To jest naprawdę niesamowicie ważne. Kiedy chcemy zbudować z kimś relację, to przede wszystkim musimy do Niego mówić. To przede wszystkim musimy z tą osobą rozmawiać. Rozmawiać, czyli prowadzić dialog, z jednej strony samemu coś mówić, ale z drugiej strony także oczekiwać odpowiedzi. A odpowiedź Boga, taką stuprocentową, możemy uzyskać przede wszystkim czytając Słowo Boże. Tam szukając odpowiedzi na różne pytania, które dotyczą życia narodów, świata, czy tam każdego z nas. No i też zobaczcie, że nawet patrząc na tamtą liturgię słowa, nawet Pan Bóg pozwala do siebie krzyczeć, pozwala, żeby człowiek naprawdę wszystko, co ma w swoim sercu, umiał Jemu zostawić, Jemu wszystko powierzyć. Gdzieś tam w tej takiej szczerej naprawdę rozmowie. Więc do tego Was gorąco zachęcam, żeby taką praktykę mieć, wprowadzać w swoje życie. Dzisiaj natomiast chciałbym, żebyśmy omówili sobie znowu Ewangelię z dzisiejszego dnia, czyli Ewangelię według świętego Jana. Jest to rozdział 11, wersety od 45 do 57. Jeżeli ktoś z Was był w niedzielę w kościele albo uczestniczył we mszy świętej poprzez internet, do czego teraz gorąco zachęcamy, to akurat dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją tamtej Ewangelii. Mieliśmy tam scenę, w której Jezus wskrzesił Łazarza. I okazuje się, że jasne, niektórych to wydarzenie doprowadziło do wiary, ale niektórych niestety nie doprowadziło. I paradoksalnie to ten wielki cud, to wskrzeszenie stało się bezpośrednią przyczyną, dlaczego Jezusa doprowadzono przed sąd, a potem oczywiście także umęczono i ukrzyżowano. Zobaczcie, mamy tam taką akurat dzisiaj scenę, w której Ewangelia, znowu przeczytam tylko sam początek, bo jakoś te początki tych Ewangelii bardzo mnie poruszają. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jezus uczynił. Arcykapłani więc i faryzeusze zwołali Sanhedryn i rzekli: cóż zrobimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele cudów?
No i potem konsekwentnie prowadzą naradę i Kajfasz jako najwyższy arcykapłan, który wtedy był najwyższym kapłanem, tak jak powiedziałem, który wtedy pełnił tą funkcję, decyduje o tym, że słuchajcie, powinniśmy go zabić. Lepiej jego poświęcić, niż by cały naród miał potem cierpieć. No i zobaczcie w ogóle, że to jest też ciekawa rzecz, że jak Jezus doprowadza do takiej sytuacji, że to się dzieje, że Jezus tą śmierć, to skazanie go na śmierć potrafi doskonale wykorzystać. Że to, że czynił dobro, wiedział, że będzie go spotkała za to przykra konsekwencja, to go nie zatrzymało przy czynieniu dobra. Bóg potrafi ze wszystkiego wyciągnąć dobro, nawet ze swojej śmierci. Nawet ze swojej śmierci wyciągnął dobro, zbawiając ciebie i mnie. Ta jego śmierć, śmierć Jezusa sprawiła, że mogliśmy się stać wolnymi, że znowu On faktycznie został poświęcony, tak jak to Kajfasz, można powiedzieć, dał proroctwo. Ale ta jego śmierć doprowadziła do ratunku wszystkich nas, zwłaszcza tych, którzy przyjmują tą jego śmierć, starają się w tą śmierć wejść, przyjąć ją, ale także to, że on potem tą śmierć pokonuje, o tym pewnie troszkę więcej będzie w dniu jutrzejszym. I teraz znowu chciałbym, co ta Ewangelia mówi o Tobie i o mnie? W jaki sposób możemy tą Ewangelię odebrać? Zobacz najpierw taką, myślę, że niesamowicie przykrą i trudną rzecz, ale z którą musimy się zmierzyć. My czasami możemy pomyśleć, a ten Kajfasz to był zły, a ci arcykapłani, ci faryzeusze, ci, którzy krzyczeli ukrzyżuj, to byli źli ludzie. Przecież widzieli Jezusa, widzieli Jego cuda, widzieli, co On robi. Naprawdę byli złymi ludźmi. My byśmy byli inni. Naprawdę? Sam pomyśl o tym, ile cudów ty w swoim życiu już doświadczyłeś. Ile widziałeś, o ilu słyszałeś. A jeśli nie słyszałeś, to powiem szczerze nawet, że być może nawet powinieneś się dowiedzieć, choćby o cudach eucharystycznych, które są nawet w naszej ojczyźnie, o wielu uzdrowieniach. Przecież żeby każda osoba była ogłoszona świętą, ogłoszona błogosławioną, to za tym musi iść jakiś konkretny cud, żeby taką osobę taką właśnie ogłosić, żeby Kościół mógł taką ogłosić. To są bardzo konkretne cuda, których naukowcy łapią się za głowę, mówią, ja tego nie wiem, nie rozumiem. Tu musiało się coś wydarzyć spektakularnego, coś nadludzkiego, coś ponad ludzkie wyobrażenie, ponad ludzki rozum.
Pomyśl, czy ty takich rzeczy nie doświadczałeś? A jednak potem i tak przychodzi nam grzeszyć. Mimo tego, że widzę wielkie dzieła Pana Boga, nawet można potraktować dzień, to pięknie świecące słońce, twoją rodzinę, może to, że ktoś wyszedł z nałogu. Ty widziałeś już takie rzeczy być może. I zobacz, że to nie zmieniło faktu, że nie przestałeś być grzesznikiem. Nie przestałeś być. Dalej kombinowałeś, dalej kombinujesz, dalej, nie wiem, kradniesz, dalej kłamiesz, obmawiasz. Wcale ta sytuacja nie powstrzymała cię od tego, żeby przestać grzeszyć. A przypomnę, że grzechy są jakby bezpośrednim powodem potem także ukrzyżowania Jezusa. Tak to mówimy, tak w takim uproszczeniu być może, ale tak to się dzieje. Za każdy ten grzech Jezus umarł i każdy ten grzech jest jakąś raną zadaną Jemu, Jego przepięknemu ciału, ale także temu mistycznemu, który nazywamy Kościół. Więc chciałbym, żebyś dzisiaj, właśnie tego wieczoru, może kiedy już dzieci pójdą spać, albo po prostu gdzieś tam w ciszy znajdziesz kąt w swoim domu, postarał się zrobić taki porządny rachunek sumienia i pomyśl, ile ty cudów już widziałeś, ale tak serio, naprawdę. A jeżeli nie, no to spróbuj też poszukać o tych cudach, dowiedzieć się o jakichś takich pewnych nadzwyczajnych rzeczach, których Pan Bóg naprawdę dzisiaj czyni. I też pomyśl, i to może przede wszystkim to, do czego cię gorąco zachęcam, jak to wpłynęło na twoje życie. Czy przybliżyło cię naprawdę do Boga, do Jezusa? A może wręcz na odwrót? A może mimo to i tak grzeszysz, grzeszyłeś i nawet nie za bardzo zamierzasz jakoś poprawiać tego swojego życia. I czy to będzie, słuchaj, duży grzech śmiertelny, czy to będzie ten mały? Każdy grzech jakoś wpływa na twoją relację z Bogiem, z przyjacielem, z tym, który chce wysłuchiwać twoich modlitw. I chciałbym, żebyś zrobił sobie taki rachunek sumienia i naprawdę poważnie do tego podszedł i pomyśl sobie o twoich grzechach, o twojej byle jakości, o letniości w wierze, tym, że nie masz czasu dla tego, który za ciebie umarł, który, jasne, jest, jego śmierć jest wynikiem jakiegoś spisku, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę słowa Jezusa, to On sam podjął tę decyzję. Jakoś to się wszystko ze sobą łączy. Bóg wykorzystuje te decyzje ludzi dla większego dobra dla każdego z nas i potem bierze tą konsekwencję, bierze ten spisek na siebie i mówi, to ja tak naprawdę wydałem z siebie samego na śmierć. Ja wydaję. Ja chcę odkupić człowieka, odkupić ciebie i mnie. Ja chcę by ciebie zbawić.
I kiedy pomyślisz o tych wszystkich grzechach, to też nie skupiaj się tylko na samych grzechach, ale pomyśl, do czego ciebie, albo inaczej, nie do czego ciebie, tylko dlaczego ty te grzechy popełniałeś, czym się kierowałeś, wybierając grzech. I przyznaj się naprawdę szczerze, może się kierowałeś egoizmem, bo myślisz, że tylko ty powinieneś być tutaj najważniejszy. Co mi Pan Bóg będzie tam mówił? Co będę patrzył tam na innych? Ja jestem najważniejszy. Ja jestem pępek świata. Może się kierowałeś jakimś takim wyrachowaniem, o, żeby za dużo dla Pana Boga tam też nie przeznaczyć, albo żeby za bardzo nie być dobrym dla innych, bo się dobro nie opłaca. Czasami tak niektórzy mówią. Choć miałeś takie pragnienie, żeby coś zrobić dobrego, ale nie, nie, ja się nie wychylę. Chcę zachować jakąś taką twarz, taką przyzwoitość byle jakości takiej. Czym się kierowałeś? Może właśnie tak jak powiedziałem, może tym, że się byś zawstydził swojej wiary i nie chciałeś czegoś zrobić. Po prostu szczerze się przyznaj do tego, czym kierowałeś się, wybierając grzech. I jeżeli masz odwagę, to zachęcam Cię do takiej modlitwy, aby Pana Boga przeprosić za tę sytuację. Nie tylko za grzech, ale też co było przyczyną, że Ty zgrzeszyłeś. Co było przyczyną, że Ty zgrzeszyłeś. I wzbudź w swoim sercu jak najgłębszy, jak najmocniejszy żal. Być może nie będziesz miał okazji się wyspowiadać w czasie tych najbliższych dni, bo może się boisz, bo może gdzieś w parafii nie jest to zorganizowane, bo być może, nie wiem, jeszcze jakieś zakazy będą wprowadzone, trudno powiedzieć. Ale jest coś takiego, co Kościół ma w swoim bogactwie, co nazywa się żalem, żalem doskonałym. I katechizm Kościoła katolickiego, który mam tutaj przed sobą, warto do niego, słuchajcie, często sięgać, określa to tak. Wśród aktów penitenta, żal penitenta, czyli osoby, która się spowiada, żal za grzechy zajmuje pierwsze miejsce. Jest to ból duszy i znienawidzenie popełnionego grzechu z postanowieniem niegrzeszenia w przyszłości. Gdy żal wypływa z miłości do Boga, miłowanego nade wszystko, jest nazywany żalem doskonałym lub żalem z miłości. Taki żal odpuszcza grzechy powszednie. Przynosi on także przebaczenie grzechów śmiertelnych, jeśli zawiera mocne postanowienie przystąpienia do spowiedzi sakramentalnej, gdy tylko będzie to możliwe. Więc pomyśl, Bóg naprawdę walczy o twoją wiarę. Obdarza cię miłością. Ty nie potrafisz obdarzać Go tą miłością, odwzajemnić tej miłości. Dlatego wzbudź w swoim sercu głęboki żal, że ktoś za twoje grzechy umiera, że ktoś się przyjmuje na siebie. I postaraj się wzbudzić w swoim sercu miłość. Bóg naprawdę mnie kocha. Naprawdę chce dobrze dla mnie. Ja nie potrafię mu się za to wdzięczyć, a wręcz przeciwnie. Popełniam kolejny grzech, odsuwam się od Niego. Boże, przebacz mi to. Gdzieś taka modlitwa z głębi serca niech do Ciebie popłynie.
I niech ta łaska żalu każdego z Was ogarnie. Do tego Was gorąco zachęcam, żeby zrobić ten kolejny krok w naszych rekolekcjach internetowych. Gorąco Was do tego zachęcam, o to proszę i ufam, że Pan Bóg ma piękne rzeczy przygotowane dla każdego z Was, dla Ciebie i dla mnie przez ten czas. Może ten żal być wzbudzony chociażby przez odmówienie tego aktu żalu, który być może znamy. Ach, żałuję zamiast złości i jedynie dla Twojej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu. Dla Ciebie odpuszczam ci, ale serio gdzieś z serca niech to będzie zawołane. Wszystkiego dobrego, życzę Wam powodzenia i oby się to udało. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zapraszam na kolejny dzień jutro. Do usłyszenia, do zobaczenia. Z Bogiem.